No witam, witam. To znowu ja, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Jestem w tej samej koszulce. Paproch. Albo łupież? Łupież, łupież? No nieważne. W tym odcinku mam dla was, powiedzmy, rozjeżdżanie kładem. Śmiechowe było, fajne. Pamiętajcie, że w każdym z tych odcinków dawałem ludziom wygranym w sumie, widzom, kumplom jakieś mini nagrody. Chyba to były cepeki, jeśli się nie mylę. Chyba tak. A wiecie, wszystko tak for fun, nie? To bez zamulania, bez zbędnego pieprzenia, że tak powiem, lecimy oglądać. Nara, nie? Jeszcze raz tłumaczę. Lądujecie na airfieldzie, biegacie po pasie, nie macie broni, macie tylko pięści. Możecie używać steamek, nie możecie strzelać, rzucać granatów dymnych, kłaść barykad i tak dalej. Tylko ja jeżdżę kładem, a wy musicie unikać, tak? Więc już wam pokazuję. Tu na mapie biegacie odtąd dotąd, odtąd dotąd. Możecie sobie slalomem biegać. Uciekacie tylko przed moim kładem, przede mną, żebym ja was nie rozjechał. Osoba, która zostanie jako ostatnia, wygrywa giereczkę. I dostaje 2400 cepeków. Roger that? Zrozumiano? Tylko steamki dozwolone, zero dymnych, zero claymorów, zero min. Kto zginie? Kto zostanie podtrącony i zginie? Wychodzi z lobby, bo to jest plunder. Tak. Jedno życie jest. Zostaniesz przejechany, wychodzisz z giereczki. Ja będę obserwował feeda, czat będzie obserwował feeda, czy ludzie nie oszukują i lecimy. Ile było osób? 50... 53 jakoś? Ja lecę pokłada, bo jest najmniejszy, nie? Mamy... Kurde, nie wiem ile, 50 ileś. 50, 58. Pikacza wywaliło. 57. Lecicie na pas, jeszcze raz mówię. Od początku do końca biegacie. Możecie slalomem, ale poruszajcie się przód, tył, tak? Przód, tył. A ja was rozjeżdżam po prostu. I ja będę robił tak, że nie będę się skupiał na jednej osobie, tylko będę jechał i tak jak będę zakręcał, tak będę kosił. Nie, nie możecie wisieć jak najdłużej w powietrzu. Wszyscy na pas. I ja od razu jadę i was rozjeżdżam.
Nie strzelaj w powietrzu, kto to? Ja obserwuję tu, na pas wszyscy. Dobra. Już sobie tam biegajcie, nie bijcie się tylko. Jak ktoś kogoś zabije, od razu ban automatycznie. Wszystko jest for fun. Podsłuchy. Dobra, jadę. Chować się, śledzie. Miniuwa jedzie. Ale tam wpadnę. Ale będę kosił teraz. Ban for fun. Kurde, trochę wolne to auto. Uwaga, byku, wszedłeś do lobby? Bo ci chyba wysłałem zapkę, nie? Jadę, gdzie jesteście? Biegać, nie stoimy w miejscu. Widzę krętacze. Oho, panowie, co jest? <laughs> Jakie? Poddawajcie się i wychodźcie. Oby. Nie mogę. Roska. Ta jest. Nowik wychodzi, a ten tutaj zapomniał biec. Dulin. O, tutaj ktoś przegrywa. O ty. O ty dziadu. Dulin, wychodzisz. Obserwujcie, czy wszyscy wychodzą, dobra? Dobra, Dulin wyszedł. O ty. Udało mu się. Nawracam, nawracam. O, Krus, i tak ban za granaty. O, kto tu biegnie? Aha, wyczułem cię, jedziesz ze mną, dawaj. Mordo. O, ale... Złapał. Dzień dobry. Wychodzimy z giereczki, tak? Ktoś zginął. Tamten sam, a ten przeżył! O, ale sieczka. Kolejnego mamy tutaj na pace. Przeskoczył chyba tam. Ej, teraz kuku, wychodzimy z gry, kto zginął. <laughs> Ale oszukał. Oj, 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 oj. Gdzie jest ten z tarczą? <laughs> Ja oszukał przeznaczenie, halo. <laughs> <laughs> Przed Marancza. Strix. Przed Marancza Strix out. O, Shroud nawet gra z nami, nice. Borut. Nie wiem, kto to był ten drugi. Jacko. O, się uśmiałem. O, Be of Hell, Esperek. A, o, ale by oszukał, ty by siedział na aucie. Ale to by było piękne, kurde, zagapiłem się. Patrzcie, aj, chciałem go oszukać. A dobrze, dostał. <laughs> Troszkę oszukał. O kurde! Ale ten ładnie tam poleciał. Ej, ktoś wylądował, widziałem na końcu. Oj, oszukujesz? Ktoś wylądował na końcu. Kto nie wyszedł z gierki? Halo? Król, wychodzimy. Kto to jest tu? Ale zaraz zobaczymy tutaj. Któryś z tych. Który to? Który to wylądował? Kuba Woźny? Tego zostawię na później. Soszuno, Kuba Woźny out. O ty! <laughs> Ale nie boi się! Chyba taktykę znalazł. A, SB... A nie, bo działa na customie? O, tam ktoś wylądował. Ale oni nie wchodzą na pas. Wyjdźcie panowie z gierki, co są tam na wieży. <laughs> Zito. O ty. Cebix.
O, ale Gabi. Bajo. Palu. Ten z jakim plecakiem dużym biega tu. Kidi, zobacz. A ten podnosił coś. Chłop lutuje na pasie. Oj, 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 aj. Ale mnie Michu zbejtował. O! Patka. Oj, wyczułem go. Andrew sam pod koło wbiegł, uwaga. Ta jest, pokor, let's go. <laughs> Jak? Jak on przeżył? Dobra, jadę tutaj. Gdzie jest ta blondyna? Gdzie jest ta blondyna? Eliot biegł. Ten sam mi wbiegł. Kto został? Uwaga. Chyba koniec, tak? Koniec. 52 osoby. Jesteś ostatni? Michu. A, Michu wygrał. Jeszcze musisz wygrać pojedynek na pięści. Łoka, doklejka. <laughs> Dobra, Michu wygrywa. <laughs>